Oj. I potem powykonujemy parę questów w tej Toskanii. Bo why not? Tutaj mamy sobie... Koni maści maścianej. Łaciatej. Nie bez sensu. Nie o to mi chodziło. Szczególnie jak ja tu jestem asasynem. Suń się, jaszcząb. O, i jest zaktualizowany. Bazinga! Where? Dobra, to tutaj. Koń maści maścianej. Dobra. Patataje, koniu. Mogę cię nazwać koniem? Tak bardzo ci to pasuje.
Over here, Ezio.
Over here.
We found Archbishop Salviati. He's barricaded himself inside that villa. Take some of my men. Use them to clear the fields. Then find a way over the wall so you can open the gates.
Ah, command over my own army. A nice change of pace from the usual sneaking and stabbing. I like it.
Mi też, mi się to nie podoba, ja wolę właśnie zaskoczenia, gnoja. No, ostatniego nie zabiłem z zaskoczenia. Mam armię i konia! O, stary. Osiągnąłem już wszystko, co mogłem.
Hold a moment, Messere. I see you there, assassin! These walls have stood for a hundred years and will stand for a hundred more. Stop wasting the lives of your men! Vattene! Vattene via!
Dawaj tu oszcze.
Waits you here is dead! Turn back!
I'm with you, fratello!
I warned you to stay away, assassin! You should have listened!
Men, prepare yourselves! The assassin has arrived!
I need to find a way to open the gates.
Any last words?
Ja, zginął.
What's wrong? Ah, yes. You're still breathing.
No patrzcie, czemu nie mogę skontrować? No. Nareszcie, bo nie miałem skontrować, nie wiem czemu. Nie zabiję, kiedy to niepotrzebne, rację.
Laggiù! You are finished!
You Templars, always singing the same song.
A, zabiłem już go.
They should.
A spoko, o spoko.
Where is Jacopo?
He knows you come for him, emerging only in darkness to meet with the others.
That answers when. Now tell me where. Fede dovrebbe dare conforto. Non pena. Requiescat in pace.
Requesta di pace.
It's quite a plan you have. Spouting nonsense while you send these other men to die.
I tysiąc pięćset. Okej, jest tu gdzieś jeszcze. To podblokowywujemy sobie jeszcze punkty widokowe. Żeby mieć jakiś pretekst. Do... No. Nie, nie wiem do czego pretekst, ale pretekst. Dobry pretekst jest dobry. Leć tam, koniku. Zabij ich. Jesteś groźnym koniem. Run, run. Dobra. Dobra, przestanę wam tutaj śpiewać, bo to będzie straszne. Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Nie będę skakał. Tu jest biurko.
Cześć koniu. Maści maścianej. Znaczy, bo tak jak se odblokowujemy, to se dowiadujemy se nowych ciekawych rzeczy se, wiecie już? I dlatego warto. Już zabiliśmy kupę niewin-, no znaczy winnych ludzi. Ten arcybiskup jakiś taki mało arcybiskup i arco... Dobra, nieważne. <laughs> Arcybiskupi, o. Chociaż to i tak bez sensu brzmi. Wow. Wait, wait, wait. Dobra, nieważne. Idę już. Jestem. Dzień dobry. Oj, myślałem, że on zleci. Wtedy bym go zabił. Ale, ale to nic. Nie, nie, niech nie bierze tego do siebie. Nie jego wina, no. Uuu, o, ale tu mamy. W mieście. No i... Jesteś idiotą totalnym, Ezio. Mogę gwizd... Czemu nie mogłem gwizdnąć na konia? Ale to może nie w tej części i dopiero to odblokowali. Znaczy no, nie odblokowali, tylko... No, jesteś głupi. Biegasz jak naćpany. Tak. Ej, ej, ej! Yeah. Good morning, good morning. Dobra, koniu. Więcej nie potrzebuję.
Spare me! I'm just an errand boy. Take it off! You win! You win!
Koń ich atakuje? Biegam jak naćpany, bo lubię sobie tu pobiegać. Biegam, bo ja lubię biegać. Koń biegnie. Na chwałę konia.
Chodź tu, koniku mój kochany, ty moja mordeczko. Ty jesteś moją mordką. Ach. Zaraz dojdzie tu do zoofilii, ale dobra. Koniec. Hmm.
I will not die for this cause.
Nikt cię nie lubi, to mnie zostaw. Nikt cię nie lubi, to mnie zostaw. Geniusz! Zostań moim bogiem, Patryk. Zatwierdź! Dziękuję za lekarstwo, Madame Mercier Seppuku le Dupa.
You'll soon feel much better.
Mógł się tak nazywać? Tam. Nie wiem, po co tak wbiegłem, ale lubię. Okej, czas odblokowywać, o. Tam jest piórko. Warto odblokować.
What skill!
Oj, przelagowało.